Cześć, dzień dobry w studiu AnywhereTV. Ja jestem Julia Trojanowska i co prawda sezon festiwalowy już powoli się kończy. Na szczęście Łódź postanowiła go przedłużyć i jeszcze w październiku dostarczy nam wielu wspaniałych festiwalowych wrażeń, ponieważ już między 3 a 12 października festiwal Łódź Wielu Kultur edycja 2025, o której sobie dzisiaj troszeczkę porozmawiamy. Ze mną na kanapie Agata Siwiak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, współtwórczyni koncepcji programowej festiwalu, członkini zespołu kuratorskiego tegorocznej edycji festiwalu. Agata, pozwól, że zacznę od ogółu do szczegółu. Jak dokładnie wyglądała Twoja rola, jeżeli chodzi o tegoroczną edycję festiwalu Łódź Wielu Kultur?
O tegoroczną, ale i zeszłoroczną pracujemy zespołowo. To jest dla nas bardzo ważne. Współtworzymy taki kolektyw twórczy, który programuje festiwal. Są w nim między innymi Kamila Majchrzycka-Szymańska, dyrektorka Centrum im. Marka Edelmana, czyli instytucji, która organizuje festiwal, Joanna Podolska, wybitna znawczyni Łodzi, też była dyrektorka Centrum Dialogu, wspaniały kurator sztuk wizualnych Jarosław Suchan i ja, zajmująca się przede wszystkim sztukami performatywnymi. Choć w naszym zespole jest jeszcze więcej osób kuratorujących, ponieważ festiwal jest naprawdę interdyscyplinarny, są w ramach niego projekty muzyczne, ale też wspaniałe projekty edukacyjne. Zresztą w ogóle myślimy o naszym zespole jako takim jednym organizmie. Bardzo ważną funkcją przecież mają też osoby produkujące. Produkcja sztuki i kultury jest takim bardzo ciekawym obszarem. No i tutaj kieruje tą działką wspaniała Ola Szaja, która też współtworzy program dla dzieci i młodzieży. Także działamy zespołowo, dzięki czemu rzeczywiście możemy czasami trochę pościerać się w tych naszych koncepcjach, w naszym współmyśleniu. Ja to sobie bardzo, bardzo cenię.
To w takim razie za co dokładnie odpowiedzialny był zespół kuratorski w tym roku? Jak wyglądała ta koncepcja z Twojej strony i ze strony zespołu?
Ja może cofnę się w ogóle do zeszłego roku i do historii festiwalu, ponieważ festiwal Łódź Wielu Kultur narodził się z głośnego festiwalu Łódź Dialogu Czterech Kultur.
Dobrze.
Natomiast w zeszłym roku stwierdziliśmy razem właśnie z Kamilą Szymańską, Joanną Podolską, Jarosławem Suchanem, że dzisiaj kultura jest znacznie szerszym pojęciem, ponieważ po pierwsze nie dotyczy tylko etnicznych i narodowych kultur. Przecież mówimy o kulturze, nie wiem, feministycznej, o kulturze ekologicznej i tak dalej, i tak dalej.
Ale też chcieliśmy bardzo spojrzeć na teraźniejszość Łodzi, a nie tylko na historię Łodzi i wyjrzeć w przyszłość, to znaczy zacząć sobie wyobrażać tę piękną, bardzo różnorodną, wielokulturową, otwartą na rozmaite doświadczenia i tożsamości przyszłość.
Mhm.
To jak programowaliśmy ten festiwal, to zawsze jest, tak jak mówiłam, przynoszenie rozmaitych wątków, tropów i wspólnie wymyśliliśmy trzy główne nurty programowe festiwalu. Pierwszy z nich to kultura pracy.
Mhm.
Dzisiaj o pracy mówimy bardzo, bardzo dużo, coraz bardziej świadomi jesteśmy tego, dyskutujemy to, jak pracować etycznie w poszanowaniu ludzkich granic. Ważnym tematem jest też na przykład temat wypalenia zawodowego, ale też temat mobbingu, przemocy w pracy. Wiemy, że w przestrzeni sztuki ten temat był ostatnio bardzo mocno obecny. Ale też sama Łódź jest o pracy. Przecież ona z tego etosu pracy jako miasto przemysłowe powstała. I to też było dla nas takie bardzo ważne, to jest, nie wiem, to są opowieści o łódzkim włókiennictwie, o łódzkich robotnicach i robotnikach.
Mhm.
Także ta praca jest niezwykle ważnym tematem. Także w kontekście tego, co pozostaje w cieniu. W tym roku mamy rocznicę niezwykłego filmu w reżyserii Andrzeja Wajdy Ziemia obiecana. Oczywiście na podstawie powieści Reymonta. I zastanawiamy się też nad historią Łodzi.
Mhm.
I gdy zaczęliśmy myśleć o tym, skąd właściwie wzięła się ta bawełna, która potęgę Łodzi budowała, no to dotarliśmy do informacji, że była ona między innymi sprowadzana z Ameryki Północnej, ze Stanów Zjednoczonych, czyli była zbierana przez zniewolone osoby na amerykańskich plantacjach. I od kultury pracy przechodzimy już płynnie do kolejnego tematu festiwalu, czyli do nowych geografii, do tych połączeń, które są zupełnie nieoczywiste, no bo tak nagle dowiadujemy się, co łączyło te amerykańskie plantacje z łódzkimi fabrykami.
Mhm. Mhm.
Ale ten nurt Nowe Geografie jest też o tym, co dzisiaj jest bardzo istotnym tematem, ponieważ żyjemy w świecie bardzo skonfliktowanym, świecie wojen, przemocy. W związku z tym pojawiają się migracje, ale także pojawiają się takie niełatwe tematy do dyskusji i do przepracowania, co jest ważne, takie jak, nie wiem, dyskryminacja i wykluczenie.
Mhm.
Dlatego nasz festiwal jest bardzo umiędzynarodowiony.
Mhm.
Staramy się współpracować z osobami artystycznymi z całego świata, które właśnie mówią nam między innymi o swoim doświadczeniu.
życia, bycia w różnych miejscach, ale też wskazują nam na to, że dzisiejsze tożsamości są bardzo złożone i że można, nie wiem, być kobietą, można być feministką, można być jednocześnie, nie wiem, osobą queerową i osobą, która utożsamia się na przykład z Bliskim Wschodem kulturowo i tak dalej, i tak dalej, prawda? I można sobie te puzzle dowolnie składać. Zaraz przejdę do wydarzeń artystycznych, które te ścieżki reprezentują, a teraz płynnie przejdę do trzeciego nurtu, również bardzo dla nas ważnego. Mówi się o festiwalu Łódź Wielu Kultur, że to najbardziej łódzki z festiwalem. Łódź jest miastem absolutnie fascynującym, cały czas pełnym jeszcze nieodkrytych historii i biografii. I takie biografie bierzemy w tym roku na warsztat. To jest między innymi biografia Wandy Jakubowskiej, wybitnej reżyserki filmowej, która niesłusznie została zapomniana, ale też to są artystki z przedwojennej awangardowej grupy Jung Yidish, ale też poetka dla dzieci Joanna Kulmowa. Wszystkie te osoby były związane bardzo mocno z Łodzią.
Z Łodzią. Mhm. Czyli mamy, podsumujmy, mamy trzy ścieżki programowe, czyli kultura pracy, nowe geografie i łódzkie biografie. To może właśnie przejdźmy sobie do tego mniej więcej, co nas czeka przez te 10 festiwalowych dni, a jest to intensywny czas, 10 dni wypełnionych różnymi projektami, koncertami, przedstawieniami,
Performansami, wystawami, warsztatami.
performansami, dokładnie.
Ten program jest naprawdę spektakularny.
Bardzo obfity, bardzo obfity, ale zaczęłabym może od koncertu Marcina Maseckiego, który jest koncertem inaugurującym cały festiwal. Jeżeli mogłabyś troszeczkę więcej o tym koncercie opowiedzieć, dlaczego właśnie on został wybrany jako ten pierwszy punkt całego festiwalu.
No Marcin Masecki, jeden z najwspanialszych polskich eksperymentatorów muzycznych. Właśnie parę dni temu przeczytałam, że będzie zresztą robił muzykę do najnowszego filmu Pawlikowskiego, co mnie bardzo ucieszyło. Natomiast tutaj Masecki, który bardzo lubi się bawić w takie dekonstrukcje muzyczne, przepisywać muzykę na nowo, dając jej inną perspektywę. Przypomnijmy chociażby jego fugi Bacha słynne. Dla nas będzie opracowywał pieśni pracy z nad rzeki Mississippi.
Mhm.
I to jest właśnie o tym połączeniu, o tych nowych geografiach i o kulturze pracy. Te pieśni, które były śpiewane przez zniewolonych ludzi pracujących na plantacjach, które miały dodawać siły otuchy. Także to będzie, myślę, takie wielkie muzyczne święto. Marcin Masecki tworzy te pieśni, przepisuje je, tworzy specjalnie dla nas. To jest wydarzenie premierowe.
Mhm. Które łączy w sobie troszeczkę te wszystkie trzy ścieżki programowe, o których przed chwilą powiedziałaś, ale wspomniałaś też o tych łódzkich biografiach i o Wandzie Jakubowskiej i tutaj będzie tryptyk teatralny.
Tutaj będzie tryptyk teatralny, za którego koncepcję jest odpowiedzialna wspaniała polska reżyserka Weronika Szczawińska, tworząca swoje spektakle w najciekawszych instytucjach teatralnych, laureatka Paszportu Polityki, która z kolei zaprosiła do współpracy jeszcze dwa tandemy twórcze. Również świetną artystkę Agnieszkę Jakimiak, która pracuje też z eksperymentatorem, artystą teatru Mateuszem Atmanem oraz najmłodsze pokolenie artystek, a mianowicie Martę Szlasę oraz Jowitę Mazurkiewicz. Także to będą jeden duży spektakl, natomiast składający się z trzech odrębnych części i trzech spojrzeń na twórczość Wandy Jakubowskiej. Festiwal Łódź Wielu Kultur to też jest odkrywanie niezwykłych łódzkich przestrzeni, które bardzo często na co dzień nie są dostępne.
Mhm.
Ten projekt zostanie zrealizowany w przestrzeniach Łódzkiej Szkoły Filmowej, w której Wanda Jakubowska wykładała, była wybitną profesorką, ale w tych studiach też kręciła swoje filmy. Także mam nadzieję, że przywrócimy pamięci tę wspaniałą artystkę, reżyserkę. Ale łódzkie biografie to także Jung Jidisz, tak jak mówiłam, awangardowa grupa żydowska międzywojenna. Jakiś czas temu weszłam sobie na stronę, gdzie grupa ta była opisana, na culture.pl i byli w niej opisani przede wszystkim mężczyźni, co mnie bardzo zaciekawiło. Patrycja Kowańska, też shooting star polskiego teatru, znana między innymi z kolektywu Gruba i Głupia. Patrycja Kowańska, która wzięła udział w naszym konkursie rezydencyjnym i go wygrała, przygotowuje spektakl, koncert właśnie o artystkach z tejże grupy. Spektakl, koncert pod tytułem Lesbiankę.
Mhm.
Też przywracając queerową historię Łodzi.
W ramach festiwalu Łódź Wielu Kultur powstanie też wyjątkowy koncert duetu Grosiak i Lesman na podstawie wierszy łodzianki Joanny Kulmowej, poetki dziecięcej. To będzie wydarzenie, które, mam nadzieję, połączy pokolenia. Zresztą tych wydarzeń też dla dzieci, młodzieży, dla rodzin mamy znacznie więcej, począwszy od pikników w parku, w którym znajduje się centrum imienia Marka Edelmana.
Wspomniałaś o wydarzeniach polskich artystek i polskich artystów, ale jako że jest to festiwal Łódź Wielu Kultur, to mamy też oczywiście artystów i artystki z całego świata, między innymi z Wietnamu.
Między innymi z Wietnamu zaprosiliśmy do współpracy i teraz postaram się dobrze wymówić to imię i nazwisko, Nguyen Quat Tana, znakomitego artystę wizualnego z Wietnamu. Ja tutaj przypomnę, że wietnamska diaspora w Polsce, w tym Łodzi, jest spora, dlatego właśnie otwieramy się także na tę kulturę. Festiwal zresztą poprzedza wydarzenie, przecież organizujemy też Dzień Wietnamski w jednej z łódzkich przestrzeni pofabrycznych. No i ta wystawa, to jest też szalenie ciekawe, będzie znowu taką wystawą otwierającą nas na różnorodność, ponieważ Nguyen jest queerowym artystą, też performatywnym, którą pokażemy w Muzeum Sztuki w Łodzi, które jest jednym z naszych partnerów.
Program jest bogaty, o czym świadczy to, o czym przed chwilą powiedziałaś, ale tak tylko kilka z wydarzeń, które będą miały miejsce w ramach festiwalu. Ale chciałam się jeszcze cofnąć troszeczkę do tryptyku teatralnego, który będzie w przestrzeni Łódzkiej Szkoły Filmowej. Festiwal Łódź Wielu Kultur to festiwal odbywający się właśnie w różnych przestrzeniach, o których powiedziałaś. Całe miasto żyje tym festiwalem. To o tych przestrzeniach troszeczkę porozmawiajmy. Oprócz łódzkiej filmówki, gdzie jeszcze będzie można zobaczyć wydarzenia w ramach festiwalu?
Między innymi w Muzeum Włókiennictwa, to jest też partner festiwalu, bardzo zresztą znana instytucja. I tam swój spektakl, performance, który z jednej strony jest inspirowany historią pochodzenia łódzkiej bawełny, a z drugiej strony z ogromną uwagą osoby go współtworzące przyglądają się temu, jak wygląda przemysł włókienniczy, jaką rolę odgrywa bawełna w kontekście ekologii. To jest projekt stworzony przez absolutnie znakomitą polsko-niemiecką choreografkę Agatę Siniarską we współpracy z Zuzą Berendt i z Ilią Subkowem. Tytuł spektaklu Shirt Show.
Mhm.
Także ta choreografia jest też bardzo, bardzo ważna. W samym Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana pojawi się, pokażemy również efekty pracy innej rezydencji artystycznej, mianowicie projektu Niki Kimaty i Kasi Kani, które będą podejmować też temat cielesności, temat różnorodności, ale też takiej kultury troski, w której wzajemnie się wspieramy. W ogóle ten temat troski i czułości jest dla nas niezwykle ważny z festiwalu, tak samo jak bardzo czule przyglądamy się samemu miastu, tak samo myślimy o relacjach, ale też z dużą wrażliwością, jak już wspomniałam, myślimy też o istotach nieludzkich, stąd ten temat też ekologiczny.
Mhm.
I tutaj powiem o jeszcze jednym wydarzeniu, które również odbędzie się w parku i to będzie też wielopokoleniowe wydarzenie, a mianowicie projekt warsztatowy Rzeka Ubrań, do którego zapraszamy osoby od lat 6 do lat nieskończoność, który właśnie podejmuje tematykę tego, jak wpływa przemysł odzieżowy na dobrostan planety. Wśród takich lokalizacji działamy w różnych dzielnicach. Wspomniana już Patrycja Kowańska pokaże swój spektakl, koncert w bardzo pięknej łódzkiej dzielnicy, mianowicie na Polesiu. Także to jest taka troszkę wędrówka po Łodzi. Zresztą też będą spacery po Łodzi dla i osób związanych z miastem, ale też osób przyjezdnych. Jedną będzie je prowadziła między innymi wspomniana już współtwórczyni nowej koncepcji festiwalu i współkuratorka Joanna Podolska, która będzie nas prowadziła na przykład szlakiem grupy Jung Yidish. Wspominałaś o tym międzynarodowym wydźwięku festiwalu.
Mhm.
Tutaj chciałam powiedzieć o jeszcze jednej wystawie, tak zwanej wystawie performatywnej, w ramach której będziemy nie tylko oglądać dzieła sztuki, ale też ich doświadczać czy brać w nich udział. To jest wystawa takiego międzynarodowego kolektywu Slavs and Tatars, jak zresztą sama nazwa wskazuje. I to jest wystawa, która łączy dwie perspektywy. Perspektywę społeczną, społeczno-polityczną z perspektywą duchową.
Inspiracją dla niej są migracje, właśnie takie hybrydyczne tożsamości. I w tej wystawie wezmą udział osoby, no właśnie znowu z Wietnamu, ale też z Bliskiego Wschodu, ale też z Ukrainy i oczywiście z Polski. Z międzynarodowych wydarzeń, no, kolejna przestrzeń i też partner naszego festiwalu, a mianowicie partner organizacyjny Fabryka Sztuki w Łodzi, w której też wspaniała przestrzeń pofabryczna, w której pokażemy spektakl jednego z najgłośniejszych europejskich reżyserów, pracującego obecnie w Holandii, Niemca Juliana Hensla, który stworzył spektakl wspólnie z artystką pochodzącą z Republiki Południowej Afryki, Ntando Cele.
Wspomniałaś również o tej trosce i o tych ważnych tematach, które podejmujecie, między innymi migracyjnych czy ekologicznych. Chciałam się też podpytać troszeczkę o dostępność i inkluzywność festiwalu, bo domyślam się, że to jest bardzo ważny aspekt organizacyjny dla Was.
Bardzo Tobie dziękuję za to pytanie, bo rzeczywiście to jest coś, do czego przykładamy ogromną wagę. Na naszej stronie internetowej łódźwielukultur.pl można znaleźć wszystkie informacje o dostępności. Dbamy o dostępność zarówno architektoniczną, ale też na przykład o dostępność dla osób głuchych i niedosłyszących. Wiele z naszych wydarzeń jest tłumaczonych na polski język migowy. Pracujemy też bardzo mocno z takim wrażliwym językiem, tak? Na przykład stosujemy w naszych opisach feminatywy, neutratywy, żeby osoby, które mają różne tożsamości psychoseksualne, też dobrze czuły się w naszym festiwalu. U podstaw naszej pracy stoi właśnie szacunek do każdego człowieka i do też każdej istoty nieludzkiej, do planety. Empatia, troska. Tak, to bardzo ważne wartości, które właśnie łączą cały nasz twórczo-producencki kolektyw, o którym wspominałam. I rzeczywiście bardzo dbamy też o taki dobrostan pracowniczy i też w ramach ścieżki Kultura Pracy proponujemy warsztaty dla łódzkich kadr kultury. Warsztaty dotyczące temu, jak zadbać o własną odporność psychiczną, rezyliencję, jak stawiać granice i tak dalej, i tak dalej. Także to też jest taki bardzo ważny nurt No i oczywiście dużo rozmawiamy.
Mhm.
Te dyskusje będziemy między innymi wspaniała badaczka Monika Bobako, która zaprosiła do współpracy, do panelu między innymi Margaret Ohie-Nowak, polską akademiczkę, która ma afrykańskie korzenie, po to, żeby dyskutować właśnie o tym, czym jest dzisiaj, jak patrzymy dzisiaj na kwestie związane z kolonializmem. No oczywiście o tym, co mają łódzkie fabryki z kolonialną historią Europy, ale znowu o tym też, jak budować dzisiaj świat, który jest bardziej inkluzywny, który nie wyklucza ze względu na tożsamość, także tą związaną z kolorem skóry.
Mhm. Jak słyszymy, będzie można rozmawiać, będzie można się przysłuchiwać, będzie można doświadczać, tworzyć, oglądać. Także Festiwal Łódź Wielu Kultur jest absolutnie dla każdego. Domyślam się, że pełen program festiwalu dostępny jest na stronie i wszystkie nowinki i to, co się będzie działo, będzie można też sprawdzać w social mediach, także powiedzmy, że jest to teraz czas na autoreklamę. <laughs>
Tak, to jest też czas na autoreklamę, a ja powiem o jeszcze jednej rzeczy związanej z kulturą pracy. I to jest chyba takie osobiste doświadczenie wielu z nas.
Mhm.
Mamy ogromną presję. Presję związaną z tym, żeby wygrywać, żeby być najlepszymi. Jednym z takich wątków festiwalowych jest temat porażki. I tu wspaniały spektakl Teatru 21 warszawskiego, Porażka Show, który właśnie oswaja temat porażki dla osób nastoletnich.
Mhm.
W ogóle jest bardzo mało sztuki dla osób nastoletnich i o tę przestrzeń też dbamy. No ale też na przykład wspaniały mikrospektakl, właściwie taki stand-up o porażce, współtworzony przez dwie młode artystki, kolektyw Pempuszek, Kozłowska-Krzemianowska. I to są jeszcze cały czas studentki Akademii Sztuk Teatralnych w filii w Białymstoku, które właśnie stworzyły stand-up o porażce, którą też chcemy oswajać, bo robienie wspaniałych rzeczy muszą poprzedzać błędy i bardzo ważne jest, żeby mieć też takie czułe otwarcie na nie, ponieważ chyba już nikt nie wytrzymuje tej ogromnej presji bycia idealnymi i doskonałymi.
Także tak, pewnie nie opowiedziałam o wszystkich wydarzeniach, to jeszcze może zwrócę uwagę na znakomite koncerty, które odbędą się w ramach festiwalu Łódź Wielu Kultur, między innymi koncert Moniki Roscher, niemieckiej twórczyni, która flirtuje z rozmaitymi gatunkami muzycznymi, ma swój własny band. To też jedno z tych takich flagowych, naszych flagowych wydarzeń muzycznych.
Program bardzo obfity. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Po więcej informacji oczywiście zapraszamy i odsyłamy do strony internetowej festiwalu i media społecznościowe Festiwalu Łódź Wielu Kultur. Zmierzając powoli do końca, jako że festiwal jest bardzo mocno związany z miastem Łódź, no to chciałam się Ciebie zapytać, jaka jest ta Łódź przyszłości według Ciebie?
Wyobrażamy sobie tę naszą wymarzoną Łódź przyszłości. To jest, tak jak wspominałam, wyobrażamy sobie ją jako miasto, w którym ważne są relacje i wspieranie osób, które potrzebują tego wsparcia. Jako takie miasto, które jest oparte w którym relacje oparte są na empatii, ale nie takiej deklaratywnej, tylko takiej, w której jesteśmy otwarci właśnie na różnorodne tożsamości, czy to ze względów pochodzenia etnicznego, czy narodowego, a więc także kulturowego, czyli jest to takie miasto wielokulturowe, w którym wzajemnie karmimy się ze sobą tymi różnymi perspektywami, tworzymy pewne nowe jakości komunikacyjne i kulturowe. To jest miasto, w którym bardzo ważne są dzieci i młodzież, czyli te osoby, które już budują naszą przyszłość. To jest też miasto ekologiczne. To jest zresztą też ciekawostka, że Łódź jest chyba takim miastem, które ma najwięcej terenów zielonych w Polsce. I to jest też ciekawe, ponieważ Łódź jest teoretycznie, trochę wbrew nazwie, miastem, w którym nie płynie żadna rzeka, ale chciałam powiedzieć, że te rzeki płyną pod powierzchnią Łodzi. Jedna z nich przepływa właśnie obok Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana, czyli organizatora festiwalu. I myślę sobie, że niech to będzie takie bijące źródło nadziei na temat przyszłości, która jest bardzo demokratyczna i w której wszystkie istoty ludzkie, ale też istoty nieludzkie są szanowane i istnieją ze sobą w symbiozie, a jeśli pojawiają się konflikty, które też są naturalne, to rozwiązujemy je z szacunkiem do siebie nawzajem i z poszanowaniem własnych granic.
Mam nadzieję, że Łódź właśnie tak będzie wyglądała, że tak będzie wyglądał cały świat jak najszybciej. Jeżeli to są wartości i tematy, które Państwa interesują, to oczywiście zapraszamy do Łodzi między 3 a 12 października na festiwal Łódź Wielu Kultur. Ze mną była dzisiaj Agata Siwiak. Bardzo dziękuję.
Bardzo mi się miło z Państwem rozmawiało. Chciałam jeszcze powiedzieć na koniec, że bardzo bliskie jest mi takie hasło: jeżeli my sobie nie wyobrazimy przyszłości, to nikt nie wymyśli jej za nas i w tym bardzo trudnym świecie warto sobie gdzieś tam wyobrażać te lepsze scenariusze i to też robimy w naszym festiwalu, co nie oznacza, że nie rozmawiamy też o sprawach trudnych.
Dokładnie. I właśnie z tą myślą Państwa zostawiamy. Bardzo dziękujemy i raz jeszcze zapraszamy serdecznie na Festiwal Łódź Wielu Kultur 3-12 października 2025. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu i do zobaczenia.
Zapraszam do Łodzi.